Widzowie, dzisiaj wam pokazuję motorówę.
Zrób z tego film.
No ja z tego już robię filmik. Ej, powiedz, gdy się załamiesz. O nie, jak mi się smutno chodzi.
Swój banat nie
Ja wam pokażę, jak zrobić tego glitcha. Jak coś, to działa tylko z tym skinem, więc nie liczcie sobie, że gracie na przykład Infernal Dragonem i chcecie się położyć. No to nie, wchodzicie na wulkan. Ja zrobiłem to przez przypadek, ale drugi to znam, jak zrobi to chcąco. Zobaczcie. Musicie tutaj tak skoczyć, żeby właśnie tak robić.
Poczekaj,
I tak wpaść do mety. I tak wpaść i proszę. Ja pokażę jeszcze temu, co z nami gra, jak to się robi.
poczekaj, bo ja tutaj.
Ej, naprawiło mi się, ale scam. Chodź na wulkan. No to chodź, pokażę ci, jak ja to zepsułem. A najgorsze jest to, że to już mi przestało działać. Bry, bry.
Nie, nadal leżysz.
Patrz, tak? Wskakujesz? I leżysz.
Nie udaje się podskoczyć.
O nie, to tylko chyba działa na tym skinie. Widzowie. Widzowie, <laughs> widzieliście, jak ja rzuci... Widzowie, ten skin jest chory?
Co?
Nie pytaj, co ja robię u mnie.
Co robisz?
Ej, u ciebie też się tak dziwnie kładę? Zobacz, u ciebie też się tak dziwnie kładę na bok?
Nie, u mnie to chodzisz normalnie.
<laughs> Widzowie, nigdy nie grajcie tym skinem. A zwłaszcza o 3:00 w nocy.
No
<laughs>
no kapula, nie?
No dobra, to ja wejdę już do me...
Ty się kładziesz tak dziwnie na bok.
Ja wcześniej się kładłem, a teraz się nie kładę już.
Kładziesz się.
Aha. A teraz u mnie to ja w ogóle chodzę normalnie. Czy tylko u mnie? Czy u ciebie też chodzę dziwnie?
Nie, nie.
Aha, u mnie chyba wykręciło mi coś kark, ej, pofia. Is it the way? Ej, to jest najdziwniejszy, widzowie, skin. Nie ma dziwniejszego skina od niego.
Ej, u ciebie chodzę jakoś na plecach?
Na plecach to jeszcze nie słyszałem o takim bugu. Jestem tutaj i się tak
Ej, na brzuchu.
Nie, ty jesteś normalnie. <laughs>
Łe, to chyba z tym skinem, który działa.
Da, on jest taki popsuty. Albo ze skinami, które po prostu latają. Ciekawe, czy dodadzą jeszcze jakiegoś skina latającego. Patrzcie, tak? Wskakuje się?
Za darmo.
Ja chcę mieć jakiegoś latającego.
Dobra, idziemy. Ała. O.
A gdzie idziesz?
Teraz się jakoś inaczej... Ej, ten skin jest turbo pobagowany. Ale teraz to wygląda, jakby to było zaplanowane, patrzcie.
Chodzisz normalnie.
A u mnie lekko... A u mnie się wyginam w tył. Widzowie, napiszcie, który z bugów wam się podoba najbardziej. W której sekundzie wam się ten bug podobał najbardziej.
Widziałam mojego skina.
Co?
Zobacz.
Dobra, <laughs> widzowie. Jaka essa, pufia. Dobra. Dobra, ja chcę się odbagować i jakoś inaczej się teraz bagować. W której sekundzie ten bug wyglądał najlepiej, napisz.
Jak się obracasz na leżąco, to tak śmiesznie wygląda.
A ty wchodzisz w mojego banana specjalnie.
Tak, żeby mi kula walnęła. U mnie to już jest normalnie po tym.
A tutaj po tej niewidzialnej. Ej, czekajcie, widzowie. Patrzcie, albo wystarczy po prostu tak zrobić, jak ktoś nie umie włazić na wulkan.
Ale to tak nie działa!
Nie działa. Patrzcie, widzowie. Ej, ale mi kula walnęła w ogóle. Patrzcie, widzowie. Wskakujecie w to i tak jakby próbujecie Patrzcie, widzowie, jak to najczęściej działa. Jak zrobicie tak i od razu odskoczycie jak najdalej, to wtedy najlepiej działa. W której sekundzie ten bug był najgorszy? <laughs> Ja przez chwilę stałem na głowie.
No, nie działa w tym skinie.
Nie, to działa tylko na tym. Bo jak ja grałem u mojego brata na telefonie z modami, to jak grał tym skinem, to on się właśnie tak raz bugował. Dobra, odbagowałem się. Gram normalnie. Ale jak już sobie po prostu tylko tutaj wejdę, to już będę pobagowany. A ja myślałem, że po prostu Olek założył tą emotkę potajemnie. Dobra, widzowie. Ta gra trwa prawie tyle, co najdłuższy blok też może trwać.
Ej, w ogóle się nie kończy, tak się patrzyłem tutaj nami.
No i patrzcie, widzowie. Tak, to zrobicie.
Nie działa, ja tak chciał mieć tego skina.
No, jak do końca tego miesiąca sobie kupisz, to ci się uda.
Życzę mi powodzenia 90 klejnotów.
No, życzę.
Bo może mi się uda, bo mam 20 plus 50 będę miał.
Widzowie, dobra, to ja już będę kończył. Cześć.